Osoby niepełnosprawne, ciężko chore bądź z zaburzeniami psychicznymi potrzebują stałej opieki. Niekiedy członkowie rodzin nie są w stanie tej pomocy zapewnić. Wsparcie w tym zakresie świadczą więc opiekunki. Kierownik Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej i burmistrz naszego miasta docenili trud i poświęcenie włożone w tą ciężką pracę i złożyli podziękowania wszystkim paniom pracującym na rzecz potrzebujących.
Spotkanie, które odbyło się w Urzędzie Stanu Cywilnego w Kraśniku, było poświęcone opiekunkom, które świadczą usługi wobec osób z różnymi potrzebami. Mogą to być zarówno chorzy psychicznie bądź niepełnosprawni. Podziękowania w formie dyplomu wręczyli kierownik Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej i burmistrz naszego miasta.
Że podziękuję Wam za pracę, nie w sensie, żebyście zakończyły tę pracę, to zaznaczam, ale w tym sensie, że wkładacie w trud w to, aby ludziom starszym, zniedołężniałym, potrzebującym pomocy tę pomoc nieść. Za to Wam gorąco dziękuję.
Spotkanie miało na celu podkreślić trud włożony przez te panie w swą pracę i zachęcić do dalszych działań, gdyż zapotrzebowanie na świadczenie usług opiekuńczych stale rośnie.
Mamy aktualnie bardzo duże potrzeby w tym zakresie. Obsługujemy, pomagamy, świadczymy pomoc ponad stu osobom w wieku starszym. Aktualnie mam zatrudnionych ponad sześćdziesiąt osób, które właśnie świadczą taką pomoc.
Praca ta wymaga wielkiego trudu, gdyż niektórzy pacjenci nie są nawet w stanie poruszać się o własnych siłach czy podnieść z łóżka.
Praca tych pań, które świadczą pomoc w formie opiekunek, jest bardzo ciężką pracą. Zazwyczaj są to osoby leżące, gdzie zakres czynności jest również bardzo szeroki. Także dziękujemy im bardzo za tą pomoc. Cieszymy się, że są takie osoby, które chcą angażować się w pomoc osobom starszym i które chcą pracować na rzecz takich osób.
Pani Józefa Skórska świadczy usługi opiekuńcze już od czternastu lat. Niejednokrotnie stykała się z pacjentami leżącymi, którzy wymagają dużego wysiłku i zaangażowania. Pomimo to czerpie ogromną satysfakcję z tego, że niesie pomoc innym.
Bardzo się cieszę, że y, moi podopieczni są zadowoleni. To musi być zadowolenie, musi być zadowolenie z jed- ze strony opiekunki, ale musi być zadowolenie ze strony podopiecznej, no bo jak moja podopieczna będzie z mojej pracy niezadowolona, no to cóż, na cóż moja praca się zda.